Witamy wszystkich w odcinku bonusowym Poznaj Jezusa dotyczącym tego, co to znaczy być uczniem Pana Jezusa Chrystusa. Witamy te osoby, które trafiły tutaj z świadectwa Kamila Jakubowskiego i dosłownie chcemy liznąć ten temat, tak, uczniostwa. Ja tylko może na wstępie powiem, że ja w ogóle w tym roku, w zeszłym roku właściwie, pod koniec zeszłego roku zrozumiałem, kim jest ewangelista, dlatego że wcześniej miałem obraz ewangelisty takiego Billy'ego Grahama, który gromadził tysiące ludzi na stadionach i myślałem, że ewangelista to taki człowiek, który ma gromadzić ludzi na stadionach. Natomiast słyszałem też taką jedną z jego wypowiedzi i kiedy zapytali go pod koniec życia, czy jeśli mógłby zrobić jakąś rzecz ponownie, tak, czy wejść na tą drogę chrześcijaństwa od początku, to, to co by zrobił inaczej? I on powiedział, że poświęciłby o wiele więcej czasu na wyposażanie uczniów, na wyposażanie ewangelistów, którzy dalej rozniosą Ewangelię, zamiast gromadzić ich tylko na stadionie. I kiedy Wojtek Radecki właśnie w zeszłym roku rozrysował mi na kartce, jak skuteczne może być pomnażanie uczniów i do jakiej ilości ludzi można dotrzeć z Ewangelią właśnie dzięki pomnażaniu, to wtedy otworzyły mi się oczy na tą rzeczywistość i zrozumiałem, że jeśli chcę zdobyć Polskę dla Jezusa, a to jest moim celem, wierzę wielu również ludzi, którzy to oglądają, to muszę pozyskiwać uczniów i uczyć ich tego samego, czego ja już się nauczyłem. Kamil, kim właściwie jest uczeń Jezusa, gdybyś mógł tak powiedzieć w paru zdaniach? Czy każdy może mieć udział po prostu w tym wszystkim, o czym czytamy w Biblii, w dziejach apostolskich i o czym opowiadałeś w swoim świadectwie?
Okej, czyli y, patrząc na Słowo Boże, na Biblię, wiemy, że uczeń, y, te słowo po polsku brzmi specyficznie, dlatego że uczeń nam się kojarzy, wiecie, z podstawówką, z liceum, że uczysz się czegoś i po prostu później jesteś kimś tam, tak? Jakby coś wykonujesz, jakiś tam rodzaj pracy czy, czy, czy profesji. Jeżeli patrzę na Biblię i patrzę na to, jak Pan Jezus funkcjonował i apostoł Paweł, czy na przykład fragment z Tymoteusza dwa dwa, tak? Znajdź ludzi godnych zaufania, którzy będą mogli uczyć kolejnych, aby kolejni uczyli kolejnych, to dochodzimy do takiego wniosku, że uczeń Jezusa tak naprawdę jest naśladowcą. Czyli naśladowca to jest ten, który uczy się, praktykuje i od razu uczy kolejnych. Czyli to, co masz, od, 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 to, co masz, od razu oddajesz, od razu pomnażasz.
Czyli nie gromadzisz wiedzy w nieskończoność, tylko od razu przekazujesz innym, tak?
Tak jest.
Ale bez praktykowania tego, czy najpierw poprzedzając to praktyką?
Tak, dokładnie. Dobre pytanie. Więc jakby pokażę wam taki diagram, rozrysuję go na spokojnie, ale my wiemy, że człowiek, który idzie za Jezusem, powinien pierwsze zdobyć wiedzę, czyli uczysz się po prostu, co jest napisane w Słowie, później zaczynasz to praktykować I kiedy y, zaczynasz praktykować, to nagle okazuje się, że rozumiesz dokładnie, o co w tym wszystkim chodzi. Czyli przez praktykę tak naprawdę doświadczasz, czyli przez praktykę posłuszeństwo rozumiesz coraz bardziej, jak Bóg działa i czym jest Słowo, jak on jest aktywowany w działaniu. Nie? I dla mnie, dla moich braci kochanych i, i, i sióstr, które, które mamy tak w Polsce, widzimy, że to jest klucz do tego, aby pomnażać uczniów, którzy pomnażają, pomnażają prawdy Boże dalej, ale w praktyczny sposób. Nie? Więc może teraz y, możemy to narysować. Ja pokażę co i jak, ok?
Ok, słuchajcie, to pokażę wam dwa wzory, które dla mnie osobiście były bardzo cenne, myślę, że dla innych również. E, musimy pamiętać, że te wzory y, są pewnym rodzajem działania chrześcijanina w kościele czy poza kościołem. Pierwszy wzór, który możemy zaobserwować, to jest wzór grecki. I on jakby najczęściej jest widoczny w kościołach, w miejscach, gdzie funkcjonujemy. Ten wzór pokazuje nam, że na początku musimy coś usłyszeć, czyli mamy wiedzę, czyli usłysz. Później mamy zrozum, a na końcu, daleko później, mamy zrób. Jednak wzór hebrajski, ten, który pokazywał nam Pan Jezus, on wygląda zupełnie inaczej. Zobaczcie, na początku mamy usłysz, później mamy zrób, czyli wykonaj, a później jest a zrozumiesz. Czyli o tyle to jest ważne, że kiedy wy, e, słuchamy e, Biblii, czy, czy czytamy Biblię i zaczynamy ją wykonywać, nagle się okazuje, że rozumiemy dokładnie, jak to funkcjonuje, jak to powinno funkcjonować w naszym życiu i co dokładnie znaczy to słowo. Czyli wzór grecki i wzór hebrajski. Spróbujcie hebrajski, który wskazał na Pan Jezus.
Czyli Kamil, uczeń to nie jest człowiek, który siada w ławce, nieważne, czy w kościele katolickim, czy w kościele ewangelicznym, zielonoświątkowym, jakimkolwiek, przeładowuje swoją głowę kazaniami, czy też w każdą niedzielę słucha nowego kazania, niekoniecznie to wykonuje, bo tak wygląda obecnie rzeczywistość chrześcijańska w Polsce, nikogo nie oceniając, nie osądzając, po prostu ludzie są w tym wychowani i często nie wiedzą, że jest coś innego, więc e, nagrywamy to po to nie, żeby się wywyższać i pokazać, że my jesteśmy tu super uczniami, tylko żeby pokazać pewien wzorzec, który można później powielać.
Tak jest.
Tylko uczeń to jest człowiek, który to, co zrozumie, czy też nawet niekoniecznie zrozumie, tylko to, co przeczyta, idzie i wykonuje i kiedy uda mu się to wykona- wykonać, to następnie kolejną osobę uczy tego samego. Jakie ty obecnie widzisz potrzeby w Kościele, kiedy patrzysz tak dzisiaj na Kościół szeroko, na Kościół w Polsce?
To jakie właśnie ty widzisz potrzeby, że co Kościół musi zacząć praktykować? Czy gdzie musi zmienić swoje myślenie?
Wiesz co, to jest bardzo fajne pytanie i trudne z jednej strony. Na pewno potrzeby są tego typu, że w Kościele brakuje objawienia, zrozumienia tego, że w Mateuszu dwadzieścia osiem, ten fragment, który mówi bardzo mocno do Kościoła, który jest nakazem, jednym z trzech takich najważniejszych, tak? Jest nakazem, abyśmy czyni, czynili uczniami innych, abyśmy uzdalniali ich do tego, aby oni kolejnych mogli uzdalniać. Potrzeba jest tego typu, aby ludzie zrozumieli w Kościele, że każdy może być albo powinien być uczniem Jezusa, który zdobywa kolejną osobę. Pytanie brzmi tak, to nie jest krytyka. Pytanie jest, czy kiedykolwiek udało wam się zdobyć kogoś dla Jezusa i czy kiedykolwiek udało wam się nauczyć drugą osobę czegoś praktycznego. Czyli na przykład, jeden z przykładów. Jeżeli głosisz Ewangelię, super. Jeżeli potrafisz głosić Ewangelię, chwała Bogu za to. Pytanie, czy ty potrafisz nauczyć drugą osobę, jak głosić Ewangelię praktycznie. Nie tylko powiedzieć mu, a robię to tak, tylko wyjść z kimś po prostu, iść z kimś na ulicę, iść z kimś do pracy, do, do najbliższego ojkos i pomóc komuś powiedzieć, słuchaj, ja robię to tak, zwróć uwagę na to. Czy potrafisz innych nauczyć, jak chrzcić? Tak? Czy jesteś w stanie nauczyć inną osobę czytać Biblię ze zrozumieniem? Czy jesteś w stanie nauczyć drugą osobę, jak słuchać Ducha Bożego? Więc, więc ta potrzeba jest olbrzymia ze względu na to, że my wiemy, że bardzo mało osób w Kościele przebywa, nowych uczniów. Głównie jest tak zwana, wiesz, roszada albo taka, taki transfer, czyli ludzie wychodzą z jednego kościoła, bo tu mi się nie podoba, tak, idę do innego i później się okazuje, że tak naprawdę ten kościół zdobywa tych uczniów, tak, ze względu na to, że dane osoby przechodzą do innego kościoła, ale one nie zdobywa nowych uczniów. A jeżeli zdobywa nowych uczniów, to ci uczniowie często nie są w stanie wykonać pewnych rzeczy, dlatego że centralizują się tylko na jednej osobie i słuchają tylko jednej osoby. My wiemy, że Biblia w liście do Koryntian, tak, mówi wyraźnie, czternasty rozdział, dwudziesty szósty werset, mówi o tym, że kiedy się zgromadzamy, niech każdy ma udział w Kościele. Czyli musimy zrozumieć, że każdy jest ważny, każdy ma coś do powiedzenia, każdy z nas ma dary, umiejętności, umiejętności, dary, wiesz, doświadczenie. Więc kiedy w Kościele dochodzi do takiej wymiany, że każdy może czegoś udzielić, nagle Kościół zaczyna żyć.
Czyli nie tylko stoi pastor, głosi kazanie, wszyscy słuchają, czy stoi ksiądz, głosi kazanie, wszyscy słuchają, tylko jest wzajemna wymiana, tak?
Wiesz co, tak...
Każdy powinien mieć udział w Kościele.
Tak. Ja mam wielu przyjaciół i wielu też pastorów, braci, których bardzo kocham i szanuję i pozdrawiam serdecznie. Nie chodzi o krytykę. Chodzi mi bardziej, chodzi mi bardziej o to, że kiedyś usłyszałem takie fajne słowa człowieka, który jest zaangażowany w misję, czyli on próbuje docierać ze swoimi uczniami, pracownikami w miejscach, gdzie nie słyszano jeszcze o Jezusie.
Jasne.
Czyli oni płacą najwyższą, wiesz, w najwyższą cenę. On powiedział taką rzecz, która um, bardzo mnie dotknęła. Jeżeli ja chcę nauczyć się jeździć na rowerze tak dobrze, aby brać udział w Tour de Pologne, który niedawno był w Cieszynie, tak? To czy patrząc na osobę, czy ja mogę być takim zdolnym, wiesz, sportowcem, nie? Czy ktoś musi mi pokazać, jak zrobić pewną rzecz, jak wsiąść na ten rower, jak ćwiczyć, aby być zdolnym. Więc patrząc na człowieka, nieważne gdzie on jest, na scenie, ja nie mam możliwości od niego się nauczyć praktycznie rzeczy, dlatego że go słucham, a w Jakubie jest fragment, który mnie bardzo dotyka. Jest napisane, nie bądźcie słuchaczami, ale wykonawcami słowa. Więc nie o to chodzi, żebym słuchał. Ja od wielu lat nie słucham kazań, nie dlatego, że nie lubię, tylko dlatego, że nie mam na to czasu. Wolę spędzić czas, czytać słowo i być wykonawcą słowa i dzielić się fragmentami z innymi osobami i pokazywać im, jak to działa, a niekoniecznie słuchać przez dwie trzy godziny rzeczy, które tak naprawdę praktycznie nie pokazują rzeczy, jak mam to czynić. To jest trochę jak z gitarą, nie? Że jeżeli mi ktoś powie, słuchaj, chwyć F-dur, albo to jest F-dur, ale nie pokaże mi jak palcami, ja tego F-duru nie zagram. Dlatego widzimy potrzebę tego, aby uzdalniać innych do czynienia uczniami, niekoniecznie aby im mówić, co mają robić, bo jeżeli im nie pokażesz, to oni tego nie zrobią.
Dobrze, to zobaczcie, kolejna rzecz. Wzorzec Chrystusa uczeń. To jest y, takie proste narzędzie, które pokazuje nam, w jaki sposób my jako wierzące osoby powinniśmy funkcjonować. I teraz zobaczcie, pokażę to na słupkach, żeby to było prostsze y, do zrozumienia, do zaobserwowania, ok? Czyli zobaczcie, te różne wzorce, jakie mamy. Mamy, mamy różne wzorce w Kościele i chodzi o to, żeby być wzorcem Chrystusowym. Więc zobaczcie, na początku mamy wiedzę. Mamy taki słupek. Później mamy praktykę i mamy później uczenie innych, czyli, czyli czynienie uczniami. Uczenie. I zobaczcie, jeżeli ja w danym dniu na przykład przeczytałem dwa rozdziały i to był takie, hmm, to było takie pięćdziesiąt procent tego, co zrobiłem, czyli, czyli udało mi się w tym dniu włożyć pięćdziesiąt procent jakiejś takiej wiedzy do głowy i później nic nie praktykowałem, ale nagle gdzieś w kościele, gdzieś na spotkaniu próbuję na przykład czterdzieści procent tego nauczyć, albo wskazać, albo pokazać, to my wiemy, że jeżeli jestem człowiekiem, który ma wiedzę, nie praktykuje, ale uczy innych, jak możemy na-, nazwać takiego człowieka? No tak, jakby ten człowiek jest, jest po prostu hipokrytą, tak? Czyli hipokryta. I chodzi o to, żebyśmy tak nie robili, że Bóg tego nie chce. Bóg chce po prostu czegoś innego dla nas. Okej. Kolejny wzorzec jest taki, że zobaczcie.
Znowu mam fajny dzień, tym razem przeczytałem trochę może mniej yy, wersetów, załóżmy czterdzieści procent. Do tego próbuję praktykować, czyli udało mi się wprowadzić w życie, tak, trzydzieści procent. No ale teraz, jeżeli chodzi o uczenie, to nikogo nie uczę. Więc jak można nazwać taką osobę? Osoba, która ma wiedzę, praktykuje, ale nie uczy innych, jakby nie wyposaża innych. No tak, to jest egoista, czyli egoizm. Okej? Egoista, dobra. Mhm. I my wiemy, że Pan Bóg tego nie chce. On nie chce, żebyśmy byli po prostu osobami, które nie nauczają innych. Dlaczego? Dlatego, że może być tak, że pewna osoba na przykład tutaj nie chce uczyć innych, dlatego że myśli sobie, że jeżeli kogoś nauczysz, to ta osoba cię będzie prze-, ta osoba cię przeskoczy, albo ta osoba będzie lepsza od ciebie. To jest pierwszy motyw. Albo drugi, że na przykład uważasz, że te osoby, które są wokół ciebie, czy to w kościele, czy w jakimś innym miejscu, one się do niczego nie nadają, więc po prostu nie będziesz im podpowiadał, ich uczył, bo uważasz, że po prostu jesteś the best. Czyli to jest egoizm. I oczywiście może być jeszcze jakiś tam wzorzec, albo taka, yy, taka słabość, że ja po prostu się wszystkiego boję, że ja tego nie zrobię, bo się boję, czyli tak naprawdę jestem egoistą, bo myślę o sobie, okej? Dobra, a teraz zobaczcie, wzorzec Chrystusowy jest taki, że jeżeli ja w tym dniu przeczytam nawet tylko dziesięć procent, będę szukał tego zrozumienia, później zacznę praktykować, na przykład dziewięć procent i od razu będę podpowiadał, uczył innych, to wtedy mamy wzorzec Jezusowy i pamiętacie na pewno przypowieść o talentach. Wtedy, kiedy jestem wierny w małym, to Bóg mi objawia. Dlatego, że im wtedy więcej czytam albo więcej przyjmuję, to Bóg powoduje coś takiego, że z mojej głowy wraca to do serca, przychodzi to do serca, mam większe zrozumienie, większą jakby ochotę do działania i wtedy znowu zaczynam pomnażać, praktykuję, znowu uczę innych i znowu Bóg daje mi kolejne pomnożenie. Więc pamiętajcie o tym, żeby pomnażać, nie trzymać rzeczy dla siebie i żebyśmy pamiętali, że wzorzec Chrystusa jest potężny, jest mocny. I taka ostatnia rzecz. Uczeń Jezusa to nie jest ktoś, kto nauczył się pewnych rzeczy i trzyma dla siebie. Uczę, y, uczeń Jezusa to osoba, która bardziej naśladuje wykonawcę, czyli wykonuje Pana Jezusa polecenia, a Pan Jezus na, nauczył nas, Pan Jezus nauczył nas w Mateuszu dwadzieścia osiem, abyśmy czynili uczniami innych i żebyśmy uczyli ich, jak przestrzegać Jego przykazań. Więc wzorzec Chrystusa, zobaczcie. Spróbujcie to i zobaczcie, jak to działa w waszym życiu.
Na razie, hej.
Mówisz o tym z perspektywy nie teoretyka, ale z perspektywy praktyka, czyli człowieka, który zaczął czynić innych uczniami, zacząłeś widzieć, jak oni e, dzięki temu, że dałeś im pewne wskazówki, zaczynają słuchać Ducha Bożego, dzięki temu, że poszedłeś i modliliście się o kogoś, zaczęły wychodzić demony, oni również zaczęli wypędzać demony. Wielu z nich również zaczęło poruszać się w darze słowa wiedzy, czy też w darze rozróżnienia, rozróżnienia duchów, dzięki temu, że po prostu usługiwali sobie, tak? Że pokazałeś im, jak te rzeczy się robi.
Tak.
Czyli da się tego w pewien sposób nauczyć. Wiadomo, że Duch Święty nas uzdalnia, dając nam te dary, tak?
Tak jest.
Obdarowując nas, On jest źródłem, ale my poniekąd jesteśmy zobligowani, my poniekąd jesteśmy zobowiązani do tego, żeby pokazać człowiekowi, tak? Żeby go, żeby go nauczyć.
Tak jest.
I to faktycznie działa, tak?
Tak jest. Tak jest. Tym bardziej, że jak tu jechałem do ciebie, to miałem taką myśl, yy, wierzę od Ducha Bożego, że brak pomnażania jest grzechem.
No właśnie, czym jest pomnażanie? Czym ono jest dla ciebie?
Wiesz co, jak, jak czytam Biblię i widzę na przykład przypowieść o talentach, to ona bardzo mnie osobiście dotyka, dlatego że każdy z nas dostaje talent od Boga. To mogą być różne dary, różne umiejętności i Panu Bogu zależy na tym, abyśmy nie tylko, wiesz, praktykowali to, ale byśmy również uzdalniali innych do tego, aby inni mogli to pomnażać. Czyli na przykład, jeżeli ja potrafię czytać Biblię, jeżeli ja potrafię wyciągać wnioski, to fajnie kogoś nauczyć tego samego. Nie trzymam tylko dla siebie, wiesz, mam wiedzę, super, ten fragment mówi o tym i o tym, tylko próbuję kogoś nauczyć. Jeżeli wiem, jak na przykład modlić się o uzdrowienie, albo wiem, jak się modlić w prosty sposób, chcę kogoś nauczyć, aby ktoś mógł wystartować z lepszego miejsca, niż ja może kiedyś wystartowałem, tak? Więc na pewno pomnożenie ma olbrzymie znaczenie w tym, aby bardzo szybko kogoś uzdolnić, tylko aby był Chrystusowy, żeby był dojrzały w Bogu. Bo jeżeli o to nie zadbamy, mieliśmy z Marcinem Kuźmą kiedyś taką sytuację, że podczas modlitwy byliśmy dotykani przez Boga, bo widzieliśmy, że pewne osoby, które nie zostały uzdolnione, szatan potrzebował czterech, od czterech do pięciu tygodni, aby osobę przesunąć. Przesunąć to znaczy zabrać jej radość, przesunąć w miejsce, gdzie ona nie czuje y, y, wartości w Bogu, tylko zaczyna ją, wiesz, szatan składać. Więc ważne jest od samego początku, aby nową osobę w Chrystusie uzdolnić do tego, aby po pierwsze potrafiła sama czytać Słowo, wyciągać wnioski, dwa, aby potrafiła słuchać Ducha Bożego, nauczyć się słuchać. Nie tylko modlitwy, ale też co odbiera od Boga. Trzecia rzecz to jest to, aby wiedziała, że Kościół, czyli ta najbliższa eklezja, czy rodzina jest ważna do tego, aby, aby razem sobie pomagać, aby uczyć się pomagać innym, tak? Czyli my w Kościele czasami mówimy, słuchaj, fajnie byłoby komuś pomóc. Czy ja mogę, w to, czy ja mogę tobie w czymś pomóc dzisiaj albo w tym tygodniu? Fajnie jest uczyć się kochać siebie nawzajem, tak? Tak jak mówi słowo. I czwarta rzecz, chyba naj, najtrudniejsza i mało mówiona w Polsce, czyli płacenia ceny.
My musimy pamiętać o tym, że my zapłacimy cenę i niektórzy z nas zapłacą cenę dla Chrystusa. Nie chodzi o to, żeby się bać. Chodzi o to, że w każdym prześladowaniu, w trudności, w oporze jest błogosławieństwo Boga. Jest w tym też radość, jest też, wiesz, piękno. Ja słyszałem takie świadectwa, gdzie ktoś powiedział, słuchaj, jeżeli w Chinach są takie slangi, nie? Czyli Chińczycy używają slangów do tego, aby mówić o Bogu, o pewnych zasadach. Mówią tak, jeżeli mnie uderzysz, to dajesz mi sposobność, aby mógł cię błogosławić. Jeżeli mnie zamkniesz w więzieniu, to dajesz mi sposobność, abym mógł rozmyślać o Bogu i rozważać Jego zdanie, Jego, Jego słowo. Jeżeli, jeżeli zamkniesz mnie w więzieniu, to dajesz mi możliwość, abym mógł głosić Ewangelię w mocy i mówić mocno, świadomie i bez, bez problemu w więzieniu, bo co, co innego już stoi na przeszkodzie. Mogę mówić o Jezusie, tak? I kolejna rzecz, jeżeli mnie zabijesz, to jest bardzo trudne, bardzo mocno dotyka mnie to, jeżeli mnie zabijesz, to daj, dajesz mi przywilej, abym szybciej spotkał się z Bogiem.
Wow. Czyli tutaj w uczniostwie czy w pomnażaniu działa to, co jest napisane w Tymoteusza dwa dwa, żebyśmy znaleźli ludzi, którzy będą zdolni nauczać także innych, czyli przekazać im pewne rzeczy, nie tylko im, ale żeby patrzeć pod takim kątem, żeby oni byli zdolni to przekazywać również innym. Czy ty to widziałeś w swoim życiu, czy życiu w twoim rodziny, twojej rodziny, że twoi uczniowie zdobywają uczniów i kolejni zdobywają uczniów, bo nawet często jest tak, że kiedy my komuś ogłosimy Ewangelię, to często na tym się kończy jakby, nie?
Mhm.
Ta osoba już później tego nie, nie przekazuje nikomu, bo my jej tego nie uczymy.
Tak.
Czy ty widziałeś, że to zaczyna działać, się pomnażać i że kolejni zdobywa, zdobywają kolejnych?
Wiesz co, tak, widziałem to w kilku miejscach, gdzie, gdzie mieszkałem, czy w Zgorzelcu, czy w Poznaniu, czy w Warszawie. W Poznaniu widzieliśmy taką sytuację, że razem z Martą głosiliśmy Ewangelię, mówiliśmy prawdę Boże Paulinie i Krzysiowi, którego serdecznie, których serdecznie pozdrawiam. Paulina była osobą, która... Inaczej, Paulina to jest osoba, która jest typowym pomnożeniowcem, czyli osobą, która pomnaża dary, które otrzymała od Boga, więc była taka sytuacja, że Paulina zaczęła zdobywać taką bliską relację z Kasią, którą też pozdrawiam serdecznie. Zaczęła ją prowadzić obopólnie w uczniostwie, czyli same siebie nawzajem się tak uzupełniają. Kasia zdobyła Natalię, czyli kolejną uczennicę
Czy już mamy czwarte pokolenie?
i, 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 i Natalia zdobyła kolejną, więc od, odjąć to mamy cztery pokolenia, czasami dochodzi do pięciu w tym przypadku, yy, dlatego że wiemy, że pokolenia mnożą się, czy dodają się w taki sposób, że yy, to jest tak, że ty kogoś zdobywasz dla Jezusa i go prowadzisz, podpowiadasz mu pewne rzeczy. Często jest tak, że yy, Te pokolenia, one cały czas oddziałują na siebie. Czyli Paulina pokazuje coś Kasi, Kasia pokazuje coś Paulinie. Kasia pokazuje coś Natalii, Natalia pokazuje coś Kasi. I jakby działa to obopólnie. Teraz w Warszawie, gdzie mieszkam, poznałem takich kochanych braci Krzysia i, i Karola, których też serdecznie pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Całą ekipę. Więc Karol zaczął głosić Ewangelię Krzysiowi, Krzyś się nawrócił, oni wypędzają demony, oni głoszą Ewangelię, oni zaczynają zdobywać kolejną uczennicę czy ucznia, więc tam już dochodzi do trzeciego pokolenia. Więc my widzimy, że ten rodzaj, o którym mówimy, Tymoteusza dwa dwa, on działa nie tylko w Chinach, nie tylko, wiesz, w Stanach, czy tam, nie wiem, w, w Azji, ale również w Polsce. I to ma olbrzymie znaczenie, dlatego że przez pomnożenie jesteśmy w stanie do, dotrzeć do większej ilości y, osób, tak jak robił to apostoł Paweł, y, czy przez szkołę Tyrannosa, czy przez y, sytuację, kiedy zakładał kościoły w Rzymie i tak dalej, i tak dalej.
Okej. I przypuśćmy, że ogląda to teraz jakaś osoba, która chciałaby zostać e, uczniem Pana Jezusa Chrystusa, czy wie, że potrzebuje pomocy, żeby ktoś ją poprowadził. Jakie narzędzia na dziś możemy udostępnić takim osobom, które chciałyby zacząć być wykonawcami tego dzieła, które chciałyby zacząć widzieć pomnożenie?
Więc, więc chodzi o to, żeby ktoś zaczął czytać Mateusza dwadzieścia osiem od szesnastego, od szesnastego wersetu do dwudziestego, zadał pytania sobie i Bogu, co z tego funkcjonuje, co wprowadzi w swoje życie. Jeżeli będzie miał dale, dalsze pytania, jeżeli, jeżeli będzie miał dalsze pytania, to po prostu niech napisze do nas tutaj, jeżeli będzie miał dalsze pytania, niech po prostu się z nami skontaktuje. Pewne ym, narzędzia i fragmenty są u nas na stronie, więc można sobie tutaj wejść, niech popatrzy na link. I na pewno najważniejszą rzeczą jest to, żeby albo skontaktował się z nami i po prostu zapisał się na szkolenie, bo ważne jest to, żeby praktykować, a nie tylko słuchać, nie tylko y, rozważać słowo. Więc do tego was zachęcam. Po prostu wejdźcie i poczytajcie na ten temat i skontaktujcie się z nami osobiście.
A my pomożemy Wam wejść na drogę uczniostwa. Oczywiście wszystko za darmo, bo ludzie tutaj zawsze, zawsze się doszukują jakiegoś drugiego dna. Chodzi o to, żeby zdobyć Polskę dla Jezusa Chrystusa. A dołączając tylko ludzi do kościołów, głosząc im Ewangelię i sprawiając, że będą tylko i wyłącznie słuchać kazań, tego w taki sposób nie zrobimy. Nie zdobędziemy Polski dla Jezusa. Więc Kamil, bardzo Ci dziękuję za rozmowę dotyczącą uczniostwa. Dosłownie dotknęliśmy lekko tego tematu. Myślę, że ludzie pewnie niektórzy będą mieli więcej pytań, ale to już myślę w wiadomościach prywatnych i poprzez formularz, który uzupełnią i zgłoszą się, jeśli chcą wejść na drogę uczniostwa.
Tak jest.
Dzięki jeszcze raz.
Dzięki również. Pozdrawiam serdecznie i błogosławię was w imię Jezusa.
Do usłyszenia. Z Bogiem.